Cześć widzowie, cześć youtuberzy. W tym odcinku chciałem wam pokazać e, unboxing mojego nowego kasku, w którym będę jeździł. E, jeździł, tak, będę w nim <laughs> jeździł. E, jak wiecie, mam niedawno, kupiłem też nowy kask jakoś wiosną, e, Aerox G P pięćset, z którego jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolony, ale przyszły do nas Icony, mamy je na salonie i po prostu tak mi wpadł w oko, Icon tak mi się spodobał, że musiałem też sobie taki sprawić. Po prostu, jak się byście mieli mnie zapytać, dlaczego chcę mieć nowy kask, czemu zmieniam kask, nie zmieniam kasku, tylko dokupiłem jeszcze jeden, tylko po to, żeby mieć fajny, stylowy kask, który generalnie mam w zamiarze używać na, na miasto. Ale nie będzie to o tym ten odcinek, więc e, zobaczcie unboxing Icon, e, Icon Airflight Battlescar dwa. Taki oto kask. Z tej strony pokażę Wam już ujęcie. Tam mamy nocleg. O, nagrywa się cały czas.
To dawaj, wszystko.
Jak tu wrócisz, jakoś się zaciągniemy za no.
Piękne driny kolorowe mamy. Pokaż, jaki masz ładny.
No to lecimy, kochani. Kask Icon e, Airflight Battlescar dwa. Tak wygląda w kartonie. Zrobimy sobie unboxing. Nie będę Wam za dużo opowiadał o samym kasku, bo o tym opowiem Wam e, na vlogu, jak już będę nim lata, w nim latać. Po otwarciu w kartonie widzimy tutaj środek. E, w tym miejscu widzę tak, mamy, dostajemy wlepkę, dostaję instrukcję obsługi, w której opisanych jest e, kilka funkcji, taka szybka instrukcja obsługi. Tutaj dodatkowo jest też taki katalog akcesoriów, bardzo fajny, bo mamy tutaj do wyboru kolorowe szybki z numerami katalogowymi, więc jeśli ktoś chciałby sobie coś dokupić na szybko, to tutaj to znajdzie, nie trzeba szukać tych numerów katalogowych. Taka wkładeczka, wyciągam to wszystko. W środku razem z kaskiem mamy szybę, lustrzankę taką złotą a la chroma i oczywiście sam kask, ale jest jeszcze rozwinięta instrukcja obsługi, taka trochę grubsza książeczka, w której znajdziecie więcej informacji o tym kasku, o tym, jak z niego korzystać, jak wyciągać wyściółkę i jak ustawiać szybę. Także takie, taka instrukcja też tutaj się znajduje. Dalej mamy sam kask. Kask jest w pokrowcu Icona, takim szmacianym, proszę bardzo. No i oczywiście sam kask. Ta-da-da. Zobaczcie, to jest właśnie ten nowy kask, w którym będę jeździł na wieczorne ustawki.
Ech, jak to ma wyglądać? E, szyba na kasku jest biała, a w środku kask ma żółtą blendę. Proszę bardzo, tak to wygląda. I jak miałbym Wam opowiadać, dlaczego taki kask wybrałem, to właśnie po to, żeby na wieczorną ustawkę mieć żółtą blendę, która rozjaśnia i żebym miał, żebym dobrze widział. Do tego w kasku tutaj jeszcze widzę jakieś ulotki, zapięcie podwójne typu D D. Bardzo fajna wyściółka. I to kurczę tyle, nic tutaj więcej w tym kasku nie ma. O samym kasku Wam opowiem później, natomiast ja jeszcze czekam na niego na, do niego na, na daszek, bo tą szybę się zdejmuje i docelowo chcę mieć, używać tego kasku nie z tą szybą, z żadną szybą, tylko po prostu z daszkiem, żeby jeździć wieczorami i z żółtą blendą. To jest fajna sprawa, bo teraz już się robi ciemnawa i tak jest widać przez nią bardzo dobrze. Będzie troszeczkę zabawy z montażem do niego kamery, ale myślę, że sobie poradzę. I są też specjalne mon-, kity montażowe do kamery GoPro Hero właśnie do tego modelu kasku. Kask jest amerykański, Icon Airflight z malowaniem Battlescar dwa. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Za chwilę pokażę Wam, jeszcze założę do niego szybę, tą złotą, i pokażę Wam, jak wygląda z tą złotą szybą. Taką mamy tutaj szybkę. Powiem Wam, że wygląda bardzo fajnie. Ma ładny kolor. I mm, dlaczego to malowanie? To malowanie mi się bardzo podoba. Ono jest takie malowanie mm, matowe z tą szybą, ale przede wszystkim właśnie w, tylko w tym malowaniu występuje żółta blenda i e, dodatkowo e, ta szyba, za którą, za którą się po prostu nie dopłaca. Można ją e, sobie założyć, zmienić i, i to jest, to jest wszystko. Ciąga się takie zaślepki po brzegach, żeby wyciągnąć szybę. E, ja już w pracy ten kask, cześć. W pracy ten kask już rozbierałem w innej wersji, więc dlatego wiem, jak to zrobić. Kask mi się bardzo spodobał, po prostu jest taki stylowy i rzadko spotykany u nas, dlatego, dlatego takie rzeczy przyciągają <laughs> mnie najbardziej. Po prostu jest kozacki. Teraz odłożymy tą szybę i zamontujemy tą szybę. Jak widzicie, e, montaż tych, tych szybek do tego kasku jest naprawdę prosty i łatwo, łatwo to zrobić. O, i już mam zamontowaną drugą szybę. E, pewnie zastanawiacie się, co, z, co będzie dalej, czy w ogóle będę jeździł jeszcze w Airohu? Tak, będę. Ten kask ma być używany tylko wieczorami do ustawek, do jakiegoś takiego latania, chociaż e, być może okaże się tak, tak fajne, że e, zacznę w nim jeździć częściej też w trasy.
Generalnie jeden z naszych kumpli jeździ już w tym modelu kasku od jakiegoś czasu i, i chwali sobie ten kask. Dosyć cichy. Zamontujemy jeszcze tu blendę. Zobaczcie. Tak wygląda mój nowy Icon Battlescar dwa. Będzie kozacki. <laughs> Tyle ode mnie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i na kolejnych unboxingach, a za jakiś czas opowiem Wam podczas vlogu jazdy na motocyklu, jaki jest ten kask i, i czy jest fajny, czy dobrze mi się w nim jeździ. Piąteczka. Cześć. Martuś, stań tam. Zobaczymy. Hello. Da, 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 da. Nie widać, bo to obcina.
No jak to?
Tak się zróbmy, jakoś się zaciągniemy za plecami.
Piękne driny kolorowe mamy.
Sits and she waits by the tree, and she thinks on the promise to me.
Pokaż, jaki masz ładny.
Heard it before. She stands there all alone, staring blank at the telephone. But she's sure, so sure. So come away with me, baby. Join me in my car. We can go real far away, away from here. So come away with me, baby. Join me in my car. So come away with